Hej, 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 witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj mamy piątek, postanowiłem przygotować zdrapeczki z dedykacją e, dla Patrycji Klimy, ponieważ Patrycja wygrała u mnie e, na rozdaniu w krzyżówce I Love Krzyżówka trzy złote. E, poprosiłem ją, poprosiłem, żeby po prostu się odezwała, jaką e, chce zdrapkę, albo co zrobimy, co robimy z tą wygraną trzy złote. Poprosiła mnie, żebym kupił po prostu szczęśliwe linie i żebym dla niej wydrapał na odcinku, więc dzisiaj odcinek z dedykacją dla Patrycji. Serdecznie Cię pozdrawiam, dziękuję, że wzięłaś udział w rozdaniu. I tak, akurat krzyżówka, która była wygrana, trafiła do Patrycji Klimy. I tak, jeśli pamiętacie, ta jedna z krzyżówek była za bardzo naddrapana. Została tylko jedna literka. I właśnie, no, rozpędziłem się po prostu i właśnie powiedziałem, że w ramach przeprosin kupię dla tej osoby dodatkową taką krzyżówkę i że całą ją zdrapię na odcinku. Akurat trafiło na Patrycję Klimę i dlatego ma dwie zdrapeczki. Jedną za wygraną, trzy złote, a drugą w ramach przeprosin za to, że ta krzyżówka była za bardzo naddrapana, więc trzymaj kciuki za te zdrapki. Do tego, żeby nie było tak goło i, i biednie, żeby ten odcinek był taki bogatszy, kupiłem dwie zdrapki, ostatnią premierę Big Love oraz szybkie pięćdziesiąt. Zobaczymy, co się uda wydrapać. Zaczynamy wpierw od krzyżówek dla Patrycji Klimy. Patrycja, serdecznie Cię pozdrawiam. Dziękuję, że wzięłaś jeszcze raz udział w rozdaniu. Trzymajcie kciuki. Patrycja, Ty również. I tak, zdrapka to jest z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym. Zobaczymy, czy coś się uda wydrapać. Mamy E, B. Będę drapał po dwie litery, żeby było szybciej. Tak jak obiecałem, w ramach przeprosin zdrapię całą krzyżówkę dla Patrycji. Y, X, no fajne litery. Mamy Y, L, G. No fajnie, udało mi się trafić e, szczęśliwe linie czarne. Ostatnio tylko takie u mnie widuję. I fajnie. Lubię te czarne linie e, szczęśliwe. Tylko żeby jeszcze coś dały. F, M. Patrycjo, trzymaj kciuki. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział w rozdaniu. Mam nadzieję, na pewno nie będzie to ostatnie jeszcze. Na pewno to nie było pierwsze i ostatnie rozdanie. Subiki bardzo szybko rosną, więc na pewno coś zorganizuję w ramach przeprosin. Trochę kot mi tutaj przeszkadza, muszę go trochę tutaj zrzucić. I tak, U A. Mamy Sarę, pozdrawiam wszystkie Sary. Pozdrawiam Agaty również. Pozdrawiam Patrycję, bo to dla niej jest zdrapka. Patrycja Klima. Fajnie by było, gdyby coś wpadło jeszcze w tych zdrapkach. I umówmy się, że jak w tej też coś się uda wydrapać, to też będzie dla Ciebie wygrana. Ty zadecydujesz, co dalej będziemy robić. Czy jak wypadnie tu, czy w szczęśliwych liniach, to będę czekał na komentarz, co dalej robimy. Na jakiś odzew. Tutaj mamy Y jeszcze. Z, C, Z, C. Tutaj mamy Z. Chyba wszystko. W i O. O, fajna litera. Tutaj chyba jeszcze U nie zdrapałem. O, mamy pierwsze słowo lawa. Dno. Neon. Zobaczymy, czy coś wypadnie. Trochę przez nos mówię, ale tak jak mówię, choróbsko mnie złapało.
Z gardła poszło mi na zatoki. Cały nos zatkany. Ciężko się oddycha. Dobra, ta zdrapka jest przegrana. Przykro mi, no szkoda. Mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj w tych szczęśliwych, szczęśliwych liniach uda się wydrapać. Numer trzydziesty piąty. Trzymaj kciuki za te szczęśliwe linie. I tak, mamy banana. Tak w ogóle to pozdrawiam też make-upa, bo tą krzyżówkę kupiłem w kolekturze, w której właśnie ostatnio kupił zdrapki make-up w Rudzie Śląskiej i właśnie z tej samej kolektury wziąłem. To jest jedyna, znaczy kolektura, no to taki salonik prasowy i tam niedaleko mnie właśnie jest ten salonik i tam właśnie kupuję zdrapki często i tą krzyżówkę tam kupiłem. Natomiast szczęśliwe linie kupiłem w Katowicach, bo w tej kolekturze nie ma tych linii. Mamy banana i gruźkę. Tutaj pik i kości. Kości. Piki tutaj aż dwa. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widzicie. Truskawka oraz złoto. Albo czekoladka, jak to Mary mówi. Truskawka. Czekoladka. Słoneczko i klucz. Klucz. Tutaj słońca w ogóle nie ma. Podkowa, księżyc. Tutaj mamy podkowę. Tutaj jest księżyc. I chyba wszystko. Mamy diament, gwiazda. Diament, słoń oraz garnek. Garnek, słonia nie widzę. Mamy kraba i biedronkę. Biedronka, krab, biedronka, biedronka, garnek był, krab. No dajcie coś, chociażby trzy złote. Winogrono, sakwa, winogrono, Chyba wszystko. Kolejny jest arbuz korona. Arbuz, arbuz, korona. Serduszko dla Patrycji. Serduszko dla Patrycji i zobaczymy, czy coś się tutaj uda, ale chyba nic niestety. Kontrolne różne. No szkoda, no. Tak mi jest przykro. Przepraszam, no ale zdrapki są jakie są. Te akurat szczęśliwe linie sam wybierałem, natomiast krzyżówkę pani mi podała. Więc tutaj szczególnie Cię przepraszam, że nie udało mi się nic tutaj trafić więcej. Trudno, ale zachęcam Cię do udziału w kolejnych moich rozdaniach. Na pewno coś wymyślę jeszcze. Więc zachęcam Ciebie i wszystkich oczywiście oglądających. Teraz przechodzimy do tych bonusowych. Mamy szybkie pięćdziesiąt. Szukamy trzy takie same kwoty. pięćdziesiąt złotych, dwa złote, drugi raz dwa złote, drugi raz pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi i co wpadnie? Chyba dwa złote wpadnie. A nie, pięćset złotych. Myślałem, że już te dwa złote wpadnie. W bonusie mamy sztabkę. W tej wersji mi się raz udało tutaj trafić pięćdziesiąt złotych. I chyba na premierze to było. Jeszcze nie nagrywałem. I chyba miałem, na pewno miałem w, tutaj, ale chyba to było na premierze. W dniu premiery udało mi się trafić. Przez jakiś czas właśnie w kolekturze była moja zdrapka wywiesion-, wywieszona jako ta, że udało się właśnie trafić te pięćdziesiąt złotych. No ale dzisiaj się nie udało. Ostatnia zdrapka, ostatnia premiera Big Love. I szukamy takich liczb jak dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden. Mamy tak osiemnaście, trzydzieści dwa obok, szesnaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dziewiętnaście nie ma, siedemnaście też nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. dwadzieścia cztery obok mamy. Dwunastki nie ma. I jedenastki też nie ma. No, czyli dzisiaj na dzisiejszym odcinku nic się nie udało wydrapać. Zdrapeczki z dedykacją dla Patrycji Klimy okazały się też przegrane. Przepraszam Cię bardzo. No ale co zrobimy? Czyli dzisiaj na trzynaście złotych. Piątek, w piątek udało się nic, zero się udało wygrać. zero złotych. Tak bywa. Zachęcam Was do udziału, znaczy do oglądania kolejnych odcinków. Powiem tylko, że będzie jeden wyjątkowy odcinek, nic więcej nie powiem, wiem, że powiem tylko, że będzie wyjątkowy. Zachęcam do śledzenia mojego kanału, do zostawienia łapeczek w górę, komentarzy dla Patrycji z serduszkami za to, że się nic nie udało dzisiaj wygrać, słowa wsparcia dla Patrycji, miłe komentarze i subskrypcje zostawiajcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Miłego dnia, wieczoru, popołudnia, nie wiem kiedy to oglądacie. Miłego weekendu Wam życzę. Życzę. Pa, pa.